Po raz pierwszy na stacji Szamocin byłam 11 lub 12 lat temu. Przyjechałam wtedy na... Akurat jak przyjechałam, była próba spektaklu Ze snu w sen. Po raz pierwszy zobaczyłam przestrzeń teatralną stacji Szamocin. To zrobiła na mnie ogromne, ogromne, ogromne wrażenie. Przyjechałam dzięki Magdzie Płanecie. Poznałam stację Szamocin i od tamtego czasu tak naprawdę się w niej zakochałam. Stacja Szamocin kojarzy mi się przede wszystkim z miłością, z zapachem lata. Na stacji Szamocin poznałam swoją miłość. Stacja Szamocin to przede wszystkim Luba Zarębińska, czyli Luba jest sercem tej stacji. To ona napędza te wszystkie wagony w ruch, te wszystkie projekty, tych ludzi. Po prostu jest niesamowitą, niesamowitą osobą, wulkanem, wulkanem energii. Świetnym po prostu, który potrafi zarazić ludzi pasją, obudzić w nich talent, nie tylko artystyczny, wszelaki, wszelaki. Luba jest świetnym, świetnym człowiekiem i no, bardzo zależy mi, aby postarać się, aby w końcu i ona miała, aby ona miała również cieplutko na stacji także zimą. Stacja Regeneracja, wspieram to.